Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy z tej znajomości będzie coś więcej? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, rycerz kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Dziesięć buław. Wynik, odpowiedź, rada. Rycerz buław. Na spodzie talii jest karta dziewiątka pentakli i to może być tło czytania. To jest niezależność, niezależność emocjonalna. Sedno, rycerz kielichów. To jest osoba wrażliwa, to jest kochanek, introwertyk. Lubi zwyciężać, nie potrafi przegrywać. Lubi nawiązywać kontakty z ludźmi. Ma dużo fantazji na temat miłości. Lubi adorować i być adorowanym. Kieruje się emocjami, emocjami w pracy. Lubi trudne zadania. Mimo to jest niedojrzałym mężczyzną. Natomiast jego mowa jest bardzo urocza, jest balsamem dla ucha kobiety. Co wychodzi naprzeciw? Dziesięć buław. Przypomnij sobie dotychczasowe sukcesy, swoje osiągnięcia. Znajdź chwilę na swoje przyjemności. Mogą pojawić się emocje i zazdrość o tego rycerza kielichów. Odetnij się od przeszłości. Ten rycerz kielichów posiada w sobie lęki. I ty też również masz w sobie lęki. Poproś o pomoc. To jest załamanie emocjonalne. Może pojawić się albo pojawi się utrata reputacji. Tutaj jest duża lekkomyślność w kontakcie. Wynik, odpowiedź, rada, rycerz buław. Pytanie jest, czy z tej znajomości będzie coś więcej? To odpowiadam, że nie. Natomiast było, czy jest miłe spędzenie czasu, bez planowania przyszłości, bez deklaracji. To jest romans. On jest o odmiennych poglądach. Również swoim wyglądem wzbudza zainteresowanie. Z nim są nieprzewidywalne zmiany. Należy mieć przemyślany wybór partnera. Należy mieć sprecyzowane własne pragnienia. To znaczy, czego chce, czego oczekuje od związku, jakiego chce partnera.
Trudno jest zbudować związek z niedojrzałym mężczyzną. Swoją odwagą sięgniesz po zaszczyty. Tutaj jest dźwiganie tej relacji, aby być z tym mężczyzną. Więc nie stworzysz z nim stałego związku, bo on nie jest gotowy do budowy związku. On może pięknie mówić, opowiadać o waszej wspólnej przyszłości, ale za tym nic nie pójdzie. Tutaj jest twoja strata czasu. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.